Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam zaś dla Was tort. Jak żeście na zdjęciu widzieli, fajny tort. Ale to jest tort bardzo zdrowy, bez, bez cukru. Ja troszkę potem, ale potem na samym końcu. To jest bardzo zdrowy tort, bo to jest ze sałatą, samo sałata, papryka surowo przyjdzie, to pomidory, tomaty chciałam powiedzieć. No tomaty, ogórek, jajca e, gotowane. Marchewka, no. I co? Wszystkie te inne sałatkowe torty, nic co robiła, zawsze były e, prawie każdą warstwa była mazano majonezy, dużo majonezu, kanc. Um, no, a tym razem nie ma majonezu. Ja potem tam w tym sosie, ale troszkę tak trzeba, nie? Um, ale nie ma tak między tymi szychtoma majonezu pomazane, tak, cak, cak, cak. No ja einfach położone są warstwy warzyw surowych, świeżych i, i, i przyklapnięte, przyciśnięte, żeby się trzymało i tort się trzymie, jest bardzo fajny, no. Dobra, kochani, ja już wam pokazuję, co potrzebujemy.
Tu, kochani, następujące składniki. E, oczywiście będziemy potrzebować sałata lodową. Sałata lodową najlepszą, bo jest bardzo soczystą taką e, i długo ostanie świeżą, jak się przyklapnie ją i ona pójdzie na sam spód. E, potem tu mu tak, jedno ogórek się pokroja na grube plasterki, no takie grubsze, pół centymetra, no może tak trochę mniej, e, ale jeden ogórek był za, za dużo. E, potem tu mu tak gdzieś dziesięć rzodkiewek pokrojonych na plasterki, takie grubsze trochę. I tu mu chyba jedna papryka mi tu wysła, e, pokryła się na takie pół piórka powiedzmy, no. Tu ma jedna, nie jedna, tu mam trzy marchewki potarte na tarce o bardzo drobnych oczkach, no tych, mal, tych malutkich. E, no. Ja myślę, a do marchewka, trochę do koloru, do kontrastu. Tu mam dwieście gramów szynki gotowanej. Możecie oczywiście, to no, wieprzową możecie wziąć oczywiście. Kiełbasa z indyka. E, pora plastrów syra, i tu miała cheddar i tu jeszcze mu inny um, potarty, tak gdzie dwieście gramów syra potarty edam, edamer. E, tu pana miała cztery pięć jajek ugotowanych na twardo, pomidorki koktailowe na samą górę, czy też może jakieś inne. Ewentualnie jeszcze kukurydza, by kto chciał jako jedna warstwa wziąć e, i ono wziął trochę na górę. I co jeszcze? Szczypiorek, chyba to jest szczypiorek, ja. No, taki długi się w żonach. Um, I oczywiście zapomniałam o pomidorach, ale potem bo pokazam. Tak, gdzieś trzy pomidory pokrojone na plastry. I tu mam mój talerz płaski i tu mam moja forma, ja, część formy, te kółko, no, dwadzieścia sześć centymetrów to jest um, średnica. I teraz się poukładamy te sałata, te liście sałaty, tak całe. Te twarde, ten sztrunk tam się odciąć, bo to było za twarde. Oczywiście sałata umyć, nie? Um, poprzyklap, ja, przyklapnąć na sam dół.
No, tu są te pomidory pokrojone, też tak trochę grubso, na, na, na grubse plasterki. I teraz będziemy układać już. Tu przyjdzie warstwa ogórka zielonego. No, także pół ogórka, albo tak średni jeden wystarczy. Ja jeden zrobi. Potem do myta rzodkiewka. Ja już ja tu miała jeden pęczek, ale to tam jeszcze poskodowała trochę. Ja zawsze lubię rzodkiewka jeść tak. E, potem ta kar, jak, jak, jak to się nazywa? Marchewka. E, tak fajnie porozdzielić. <laughs> Potem do ta papryka. Możecie czerwono dać, jak chcecie, ale żółto tak do kontrastu. No. Paprykę fajnie poukładać, przycisnąć to. Tak starajcie się prawie za każdym razem przycisnąć. Potem do te pomidory, te zielone, twarde uciąć, wyciąć, bo to niedobre. E, no. I jak widzicie, tego się nie soli, nie doprawił się pieprzem, nie pieprzy się. No. Bo jak się posoli, przyprawi, to woda puści, nie? Teraz tu ta szynka. Tak nakładacie ta szynka, żeby się tak, no, warstwy były, tak żeby się nakładała jedna na drugą. Tak jak tu widzicie, a mi akurat, mi akurat starczyło te dwieście gramów. Um, potem jajka gotowane. Potem te jajka, potem przyjdzie syr. I tu miała ten ser cheddar, bo akurat miała taki syr, ten syr jest taki trochę inny smaku, takiego by cierpki, ale możecie normalny syr dać, ten edamer albo emmental plasterki. No, przycisnąć to fajnie. E, potem tu na górę da ten syr um, potarty, emmentaler dała, um, trochę to przycisła ta pierwsza warstwa i te reszta dała już potem tak luźno i wstawiła to do lodówki, tak gdzieś na dwie godziny. I potem po tych dwóch godzinach zrobia się taki hobby krem. Ja tu mam serek taki na chleb, to taki z, no z ziołoma tu je, nie? dwieście gramów chyba to było, albo dwieście pięćdziesiąt, ale mi to było za dużo, e, bo ja to potrzebowała no na te, no, no do góra do dekoracji, na samą górę do dekoracji, no. To za ten ser tu jest taki twardy, znaczy nie, nie, nie za twardy, ale on jest tu taki zbity. A żeby zrobić te takie różyczki, to mi to było za twardo, za twarde. E, dlatego ja tu daję tak pora łyzek e, jogurtu naturalnego, tak może gdzieś sto gramów mi tu wysło. E, no. Tak wymieszać, żeby to było kremowe, ale zaś nie za bardzo leiste, bo może w wzór nie wyjść. Bo tu miała to, potem przełożę to do szprycbojtla z tą gwiazdką taką, no. A jak będzie za lejące, to się potem może roz, rozlać ten wzór. Ok. Doprawa się to jeszcze pieprzy, pieprzym i solą.
I przełoża się to do worka z tą gwiazdką. Ja mam taką dużą, dużą, yy, ta końcówka z taką dużą, dużą gwiazdką. No większość tu wziąłem, jaką miałam. Ale możecie wziąć też małą, też będzie dobrze. Ok, przełożyć to. I tutaj mam mój tort sałatkowy po tych dwóch godzinach. I teraz będę tu szprycować takie, no, no przy dwunasta, szósta, dziewiąta, trzecia i potem tak dalej i tak dalej. Tu teraz się wezmę te małe pomidory, przekroję na pół i ja się no, wziąłem tutaj ta góra, bo to, to góra jest fajna. Jak macie te małe, małe koktajlowe takie, te pomidorki, one są fajne, okrągłe, to możecie całe wcisnąć, ale mi tu były te takie podłużne, mi się to wydawało za srogie. Okej, tu teraz ten szczypiorek się tak podciąna um, i ja się go tak ułoża, tak się udekoruje. Możecie oczywiście pociąć na małe kawałeczki, posiekać go i einfach tak między, no, ten środek wypru, wy, e, uzupełnić, no a tu się dała to kontrastu kukurydzy trochę i mój tort jest gotowy, ale teraz się przyszykujemy z sos, bo tak to trochę będzie za suche, nie? Ok, tu tak, reszta tego jogurtu, może tak pięćdziesiąt gramów tu wysło. Ja w ogóle to tak robię na oko. Tu do jeszcze inne. Jest jedno jogurt. Także dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu musicie liczyć na ta sałatka, nie? Może być tak trzysta. I tu teraz do trochę majonezu, jak widzicie, tu jest troszkę resztki takie moje, potem jeszcze dach. Um, tu są te zioła takie mrożone, posiekane, możecie oczywiście świeże dać jak macie, ja mam dużo mrożonych, um, dlatego dach tu te mrożone. Tak gdzieś jedna duża łyżka, jedna do dwóch łyżek. Um, soli dać, z pieprzu, tak gdzieś szczypta, dużo szczypta. Um, wymieszać to, troszkę cukru, tak gdzieś jedna łyżeczka, bo jednak troszkę potrzeba słodkiego. To znaczy ja lubię takie słodkawe, nie? Potem um, troszeczkę octu żech dała, potem żech e, wymieszała to, posmakować to, zaś mi trochę brakowało soli, potem jeszcze trochę pieprzu dała. I tak się potem myślę, a coś mi jeszcze jednak brakuje, to jest dach trochę tego majonezu i musztardy. Musztardy to tu miała tak resztki, no przy tam noże na cyłach, ale potem jeszcze tak mi w sumie wysło jedna duża łyżka y, y, musztardy. No, posmakujcie i tort, sos na tort gotowy. Oczywiście możecie dwa sosy zrobić, taki winegret chyba, no, ale i taki też. Kto, kto, jaki kto będzie chciał sos, to się weźmie i są potem poleje na talerz. Ok, tu krojemy, musicie mieć fajny ostry nóż, żeby te wszystkie warstwy za jednym zamachem e, pokroić, przekroić, no.
I możemy jeść. Bardzo zdrowy tort. No tu skubię, skuduja jest. Nakładać oczywiście jak tort na talerz. Widzicie, te warstwy fajnie tu wyglądają. Sałata na dole jeszcze świeżą. No i bana już zaraz bana z wami jeść. Widzicie, tam woda mi puściła. I ten sos się tak fajnie poleja tutaj. E, no. I tak można jeść. Możecie na przykład ta sałatka pokroić noży, widelcy, a noży, nożem tak troszkę, a potem ten sos polać, jak tam chcecie. Troszkę się tu ciężko jadło, ale szafłach.
No, tort się bardzo fajnie jadło, ale jak żeś, bardzo fajnie się jadło. Tort był bardzo dobry, nie? Fa-, no, fajnie wyglądał, fajnie się prezentuje na stole, tak, nie? Um, jak żeście widzieli, yy, kroicie fajnie kroi. Ja trzeba richtig tak przycisnąć, nie? Żeby te wszystkie warstwy przeciąć, nie? Także do, ostry nóż potrzebujecie. Wyciągacie fajnie, wyciągu, no ale z tym jedzeniem, ej, sałatka taką, to trzeba noży <laughs> mieć. Trzeba jeść richtig jeść noże i widelcy, nie? Kulturalnie. No ja tak nigdy nie ja sałatka, to przeważnie ja same widelcy, ale żeby noże jeść, to jeszcze nie jadłam tak, nie? No z noży i widelcy, wiecie, tak kulturalnie po, po polsku. Ehm, co chciałam jeszcze powiedzieć? Aha. Może już, może, że, może już jak chyba powiedziała. Ehm, ta sałatka, ona stała u mnie w lodówce dwie godziny i już puściła woda, to znaczy te pomidory puściły ta woda i marchewka też tam była wilgotną. Um, ale z jednej strony to jest dobrze, to znaczy ja tego nie polecę robić na przykład e, na wieczór, przygotować, a potem na drugi dzień po południu e, podawać to, bo, bo te pomidory i te, te warzywa, one puszczą woda i to będzie za bardzo, za bardzo mokre, no, jakby to powiedzieć. Ja. No i ta sałata nie będzie taką świeża, jak ona tak nasiąknie tymi, tym, tą wodą, tymi sokoma od tych pomidorów, od tych tomatów. No. Co jeszcze? Aha, no także możecie rano przygotować na szybko, szybko, powiedzcie tam swoim dzieciom, jak macie córki większe, żeby, jak, no jak nie macie czasu, albo sami. Żeby w pokoju wszystko na plasterki, um, albo hop, sopy, jak robicie to, a potem, a potem się einfach zróbcie ta, no, ta formę einfach przy, nakładać, przyklapnąć fest trochę, przycisnąć, żeby się trzymało. No, a potem ten, ta sałatka polać na samym końcu um, Tym sosem. Ja powiem, ten sos no lepszy mi wyszł. Ej. Ten sos był robiony tak na oko, pimalda, jak to się nazywało, tak dałach tego troszkę, dałach tego, dałach tego, ale to było bardzo dobre. Um, co jeszcze? No zamiast marchewki. Ja marchewki w sumie bardzo rzadko się dawało, ale ją tu dała. W sumie czemu nie? Tak, tak jak się widzi te wszystkie sałatki, to marchewka jest bardzo rzadko w tych sałatkach, a sałata też sałata jest. A marchewka też jest bardzo zdrowo do, do, no do sałatek, do surówek, nie? Także trochę ta marchewka już jest zapomniana w tych naszych sałatkach, surówkach. Patrzeć oczywiście możecie na innych oczkach, ale ja nie miała, czekajcie, bo pokażę. Mnie krzyż boli. No, ja to potarłam na tych malutkich, widzicie, na tych malutkich oczkach, na tych samych malutkich, co zawsze się syr trze. A na tych nie chciała, bo by mi to trochę za srogie było, a pomiędzy tak nie mu, no. Także to było fajne. No, jak macie tak pomiędzy tymi dwoma, to możecie tak poczyć ta marchewka, ale... Bo tu bardziej trochę gryzienią, ale nie wiem chociaż. Nie wiem. Możecie spróbować, dobra. Obojętnie. Dobra, kochani. Ym... Sos mi bardzo dobry wyszł, co by wy sobie powiedzieli? Nic, bo już nie powiem, no już kończyć, no. Dobra, kochani, dzięki, żeście mnie obejrzeli. Życzę wam... Muszę się poprawić, kochani, bo mnie zjeżdżą tu. Sznurki mi uciągają. Mają takie une. Muszę to ułonacyć. Ym... Dzięki, żeście obejrzeli, dzięki, żeście ze mną są, dzięki za, za komentarze. Yy... Życzę wam miłego dnia. Co będzie, nas, co będzie następne, nie wiem jeszcze. No. I do następnego razu. Cześć!